W Twojej okolicy wybudowali kanalizację sanitarną, a Ty nie masz jeszcze przyłącza? Przyjdź do Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Sieradzu. Podpisz umowę na projekt i wykonanie, nie zwlekaj, przyłącz się. Postaw na komfort i ekologię. Szczegóły pod numerami telefonu 43 82 86 262 43 82 86 200.
Razem zadbajmy o nasze środowisko.
Groźnego kłusownika zatrzymała policja w okolicach Prusinowic w gminie Szadek. Policjanci ze Zduńskiej Woli schwytali przestępcę z samodziałem własnej konstrukcji, bronią, przy pomocy której kłusownik polował na zwierzynę. Dwaj myśliwi polowali w czwartek wieczorem 14 maja w prusinowskich lasach. Nagle usłyszeli odgłos strzału. Byli zdziwieni, bo przecież oprócz nich nikt nie polował w tym lesie.
Usłyszeli huk, powiadomili o tym fakcie policję. Okazało się, że jest to kłusownik, który po daniu strzału zbiegł w pobliskie pola rzepaku i się tam ukrył.
Właśnie tam znaleźli kłusownika policjanci. Okazał się nim 67-letni emerytowany kolejarz z gminy Szadek. Miał przy sobie broń własnej konstrukcji.
Został obezwładniony, zatrzymany i doprowadzony na policję.
Mężczyzna przyznał się do winy. Śledztwo w tej sprawie prowadzi prokuratura rejonowa w Zduńskiej Woli. Za nielegalne posiadanie broni i kłusownictwo grozi mu do 8 lat pozbawienia wolności.